Oto dlaczego warto chronić swój komputer i samochód przed komornikiem. Zaczynajmy. Wiedzcie, że często pewne przedmioty nie podlegają zajęciu komorniczemu. Na przykład wasz komputer może być bezpieczny, jeśli jest niezbędny do waszej pracy. Mam tu na myśli freelancerów, osoby pracujące zdalnie, no generalnie każdego, kto dzięki laptopowi zarabia na chleb. Podobnie jest z samochodem. On też może nie podlegać zajęciu, jeśli jest waszym głównym narzędziem pracy, tak jak u kierowców Ubera czy kurierów. Nawet jeśli po prostu potrzebujecie go, żeby dojechać do pracy, i tak może być chroniony. Ale jest pewien haczyk. Musicie mieć dowody. Upewnijcie się, że macie dokumenty, takie jak umowy o pracę czy zaświadczenia od pracodawcy, które pokażą, że te narzędzia są wam po prostu niezbędne do pracy. Planowanie z góry też się opłaca. Rozważcie zabezpieczenie swojego majątku, na przykład rejestrując firmę, w taki sposób, by chronić swój prywatny dobytek. Bądźcie sprytni i chrońcie to, co dla was kluczowe. Dzięki za obejrzenie.